Także tak, ja jestem dzisiaj, jestem yy, tego, no, zmęczona, bo dzisiaj robiłam, zaraz Wam pokażę, jakie fantastyczne rzeczy dzisiaj robiłam i wszystko Was nauczę. Powiem Wam, że ja jestem dzisiaj mega szczęśliwa. Na przykład robiliśmy, nie wiem, czy to będzie na zdjęciu, to widać bardzo, robiliśmy takie, e, widzicie tego łabędzia, to jest do jedzenia i kwiatek zielony. Uczyłam się robić takie rzeczy i powiem Wam, że dla dzieci to jest fantastyczne zajęcie. Już się nie mogę doczekać, kiedy Wam pokażę, jak to zrobić. E, to się robi taką specjalną masę ryżową e, i to jest naprawdę bardzo przepyszne, co w takim mleczku kokosowym, słodkim i można robić kwiatki, co komu przyjdzie do głowy. Zobaczcie, kwiatki, łabędzie, jajko. Co dzieci mają w wyobraźni, to mogą sobie robić. I to jest bardzo, bardzo fajne. Już się też nie mogę doczekać, kiedy z maluchami to zrobię, bo to jest naprawdę e, bardzo łatwe. Kolory są uzyskiwane tutaj z naturalnych produktów, na przykład żółty był z dyni, pomarańczowy z marchewki, niebieski z zaparzanego groszku, tego kwiatka groszku, a zielony był z liścia pandana.